Siemano kolano, witajcie w Ukradnij Brainrot nowej aktualizacji, w której będą e, jakieś, co to jest, są za brainroty?
Nie wiem, jakieś radioaktywne! Bomba atomowa!
O,
Zakazane chyba!
Jej!
radioaktywne i z tego co widzę mamy wędkę i patrzcie, możemy teraz wyrzucić i czekaj, złowić jakiegoś brainrota? E, o co chodzi?
Ej, lol, nie wiem, tutaj chyba można łowić jakieś brainroty.
Kliknij, aby odebrać, dobra, szybko klikamy!
Ja klikam bardzo dużo!
Co to?
Wow!
Ej, o kurczę!
Dostałem beluga, beluga!
Ej, stary, kozackie, kozackie te brainroty, ale zobacz, tu można wędkę
A ja orkalelo.
Wow.
kupić, kup szybko!
Gdzie?
O, tu jest rybak, zobacz!
U rybaka!
Okej, ale czekaj, w takim razie... O! Dobra, kupuję
Ja już kupiłem najlepszą, kupiłem
Ja też
lepszą.
najlepszą!
najlepszą!
Potrzebujesz piętnaście rebirthów. Dobra, widzowie, jest tylko jeden mały problem. Ja jestem na moim drugim koncie, ponieważ e, musiałem przenieść sobie kilka brainrotów, e, bo są lagi. Mam tak dobre brainroty, że powodują one lagi na serwerze.
Ej, patrz, patrz!
Cześć.
Zobacz, co idzie, zobacz, co idzie, patrz!
Co idzie?
Do mojej bazy!
Co idzie?
Co to jest za banan?
Ej!
Jakiś radioaktywny, dobra, łowimy to, łowimy!
Ej, dobra. Ej, dostałem Los Orcalitos! What?
Ej, serio?
Ej, to jest dobry brainrot, bardzo ja też chcę!
Ej, dobra, te brainroty są aż za mocne, szczerze.
Łowimy rybki, znaczy i brainroty.
Jo, dobra, ej, ja szkoda, że nie mam piętnastego rebirtha. Wy macie tą najlepszą wędkę?
E, tak, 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 radioaktywną.
Tak, ja też mam, no.
Dobra, to wy będziecie mieć większe szczęście. Dobra, i klikamy! Dobra, zobaczymy, co teraz znowu nam wypadnie.
dwadzieścia, dwadzieścia pięć nowych brainrotów może z tego być.
Ej, trzy też się zrobiły!
Secret! Ej, czyli nie?
Trzy, zobacz! Pierwszy raz widzę w ogóle, bo ostatnio nie byłem na aktualizacji, a zrobiły się trzy nowe szlaki, więc mamy tutaj duże
O!
Ej, zobacz, coś się ładuje, coś się ładuje, zobacz.
szczęście. Gdzie się ładuje?
E, nad, e, nad wejściem.
Ej,
Power
Nad wejściem?
faktycznie!
Ej,
status, mutation spawn.
Może...
faktycznie, power status! Power status,
Jakiś...
Zaraz koniec, zaraz koniec, zobaczcie.
mordeczko! I co to oznacza? Wow!
Łowimy!
Tralelita mi wypadła, elo!
Ej, mutation spawning, mutation spawning. Czekaj, coś się stało?
O, power status, mutation spawned. I czekaj, co to oznacza?
Nie wiem, myślałem, że coś się wydarzy, wydarzy.
Mutacja? Zespałniła się ta mutacja, czy nie? O co chodzi?
Nie, no czekaj, teraz nic się nie dzieje. Sami snap!
Dobra. Co? Ej!
Snap jest.
Sami! Będą efekty wszystkie!
Ej, nie wierzę, że jest snap, ja nie mogę!
O ja!
Ale kozacko!
Ej, a co to jest Brainrot Trader?
Ej.
Co?
Ej!
Nie gadaj, że
Co?
Ej!
możesz się wymieniać brainrotami.
Możesz brainroty wymienić na inne!
Ale
Właśnie widzę, a zobacz.
Wow!
fajnie.
Na, jest lo, Los Pinguinis, y, jakieś inne brainoty.
Tak, tak, Los Pugis. Nie było tego wcześniej.
Tak.
I on daje trzydzieści milionów na sekundę?
A wiesz, mi się zdaje, Wojtek, że to działa tak, jak kiedyś działało chyba z Fuse Machiną, że różne, ma, że różne brainoty mogą się, wiesz...
O! Wow.
Y...
Co ty gadasz? Nie wytrzymam.
No bo zobacz, masz odnowi się za dwie godziny, czyli za dwie godziny będą kolejne brainoty do tego.
Ej, dobra, ale pewnie sami od... Ej, co? Dostałem tripi tropi, takie lamusowe coś.
A ja dostałem...
Wow.
Wow. Wojan? Co ty zrobisz?
Przeniosło mnie. Wojanek, przenieś się do Wojanowic.
Ej, słaby.
Ja dostałem Secreta, Extenta dostałem.
Ej, ale już są lagi, wiecie dlaczego? Właśnie, widzowie, odkryłem, dlaczego miałem lagi na odcinkach.
No, baza.
Przez to, że w bazie tutaj są takie mega dobre brainroty, które my wtedy zdobyliśmy. Patrzcie, to są brainroty, które dają po miliard na sekundę. Tutaj jest miliard na sekundę, tutaj miliard na sekundę. I one mają tak dużo efektów, że lagują całego serwa,
No, to
Ej,
serio, no.
przez nich wszystko.
sorki, że ci przerwę, ale sami dodał nowego brainrota, dodał... Y, chyba to La Grande dodał do zrobienia.
La Grande?
No?
Gdzie? Czekaj, teraz można Lagrandę zrobić?
No, no. Można, można.
Ej, czekaj, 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 bo mi yy, wariuje ekran. Dobra, mam jakąś rybkę nową i czekaj, próbuję ją zdobyć. Co się odwala?
Ej, co ja miałem z ekranem? Wam też tak skacze?
Tak, orkalita jakaś mi
Ele.
Grey Grey Bus Meduzy mi dropnął!
wyleciała. Co?
Z wędki, z
Nie gadaj.
<gasps> Krypus Meduzy!
wędki! Ej, stary, ty, to jest za O P!
Ale ty masz farta myślana.
Ej, dobra, Nubek, dołącz swoim drugim kontem, bo ja chcę wejść na moje główne konto i nie wiem, czy jak wejdę, to będę miał wędkę.
A. Dobra, wychodzę już, no.
Dobra, a ja próbuję w takim razie zdobyć coś dobrego, dobra. O, dobra, jest ciężko, jest ciężko zdobyć, już widzę. O nie, walnęło mnie! Walnęło mnie coś.
O, ja cię kręcę.
Secret mi poleciał, super, mamy secreta kolejnego, więc bardzo fajnie.
Stary, dropią naprawdę fajne rzeczy, a sami dodaję kolejne rzeczy do Brainrot Tradera.
Ej, dobra, pokaj jakie dodał znowu do tego Brainrot Tradera.
Zobacz, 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 dodał y, jakieś dziwne brainroty nowe.
O, wow, Los Spaghettis!
Ale...
Co się...
Ej, kolej... No, odświeżył, odświeżył!
zniknęło? Odświeżył, ale Los Spaghettis było toaleti, a ja mam spaghetti toaleti normalnie.
No właśnie, on co chwilę jakieś nowe rzeczy dodaje, ale mój ekran mega wariuje.
<gasps> Ja nie mogę, to co się dzieje na ekranie to jest po prostu jakaś masakra. Ale te radioaktywne brainroty ja bym chciał sprawdzić, bo podobno pojawił się nowy indeks radioaktywny. Spójrzcie, i, i są teraz radioaktywne brainroty. Tylko pytanie właśnie, gdzie? O, tutaj są, tak wyglądają nowe radioaktywne brainroty, widzicie? Mają takie zielonkawe kształty.
Są kozackie, ładnie wyglądają.
Ładnie wyglądają. I teraz czekaj, nowe dodali coś. <gasps> Spaghetti toaletti!
Dwie, dwa nowe.
Jakim cudem w spaghetti toaletti potrzebny jest Garama and Madung?
Ale wiesz co, chwilę temu były inne brainroty, te brainroty się zmieniają.
<laughs>
Ej, to one się co chwilę zmieniają, ale serio.
O co, patrz co dodał! Mamy, możemy to zrobić chyba!
Nie gadaj, mamy to?
Nie, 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 tego swag, swag soda nie.
Spak soda!
Ej, a czy, e, dobra, e, wejdziesz Nubo, żeby sprawdzić, czy dostałeś wędkę?
A.
Dostałeś, czy nie?
Ej, na tym koncie tutaj nowym?
No?
To...
Ale można kupić u Fishermana.
A!
Zaraz kupię, tylko czekaj, bo brainrota niosę.
Czyli udało ci się!
No i tak można kupić to przecież.
Dobra, to słuchajcie, ja zmieniam konto, widzowie, bo jestem cały czas na moim takim słabiackim. Nice! No i jestem na moim głównym koncie, nie mogę się... Ej, czekaj!
Ej, takosy się zrobiły!
Lucky bloki!
Radioaktywne Lucky Bloki! Zbieramy je!
I zobacz! I tutaj masz nawet kolej od admina, zbierajcie je!
O ja, trzy, aż idą trzy naraz!
Masz miejsce w bazie, to zbieraj wszystkie!
<gasps> Jakie mocne, kupuję wszystkie i admina są nawet! Ale ładne są, spójrzcie tylko na to!
Tak!
O nie!
Oj, ciemno.
Ej, czekaj, czarny ekran mam.
Ej, ja też mam czarny ekran.
Chyba idzie admin, wiecie?
To oznacza chyba krabę.
Koncert!
A, koncert. <laughs>
<laughs> O, i mamy admin radioaktywnego. Widzowie, pytanie, czy mamy zrobić radioaktywny indeks? Bo jest tutaj bardzo ładny. I ciekaw jestem, jak będzie wyglądała baza.
Serio.
Ja na obecną chwilę mam taką bazę, tą Galaxy. Ona też jest bardzo rzadka, przez to, że już jej nie ma yy, i była bardzo dawno temu. Ale taki nowy też by się przydał. Sprawdźmy, co mamy tutaj, bo mm, tutaj mamy na obecną chwilę nic ciekawego. Ale mamy, yy, do, dowiedzieliśmy się od admina, że będzie pewien craft. I my na tego crafta polujemy, więc tylko maślano, musisz mi powiedzieć, gdzie masz chili and chili.
E, no tutaj właśnie przed tobą jest, tutaj.
O! Nice! Mamy chili and chili. On jest potrzebny, ten brainrot, do tego, żeby zrobić e, craft tych brainrotów.
A masz Los Kombi?
E, co? No właśnie...
Los kombinację wziąłeś, czy Nubek wziął?
Nie wziąłem.
I to ja wziąłem, bo ja kasę muszę mieć na tym koncie, wiecie? A możecie zabrać mi.
Okej, dobra, dobra.
Dobra, to ja zabieram, bo, ponieważ te Los Combinaciones są potrzebne, żeby się wytradować z tym Właśnie ziomalem, który się tutaj
Los
Tylko wiesz co?
pojawił. A co?
Ja właśnie widzę, że to jest bardzo trudne, bo on nawet te craftingi zmienia już nie tylko brainroty, ale też craftingi są zmieniane.
Craftingi?
Oj, to niedobrze.
No, bo wcześniej były inne craftingi na tego spaghetti.
Ej. Czemu?
Spaghettini.
Chwila, czemu nie mogę tego wziąć do bazy?
A czego?
What? Ale miałem laga. Co to idzie?
Ej, dobra, to było dziwne.
O!
Dol, dole?
Duldule! Dobra, słuchajcie,
Dol, dol.
Jest i event ich jest.
idę kupić najlepszą teraz wędkę kupię, patrzcie, razy cztery laka będziemy mieć, za jeden miliard kosztuje i teraz sprawdźmy, co nam wypadnie.
Dawaj szybko, łowimy to, łowimy.
Dobra, teraz musi coś maksymalnie dobrego, bo mamy maksymalnie dobrą wędkę, więc uwaga, uwaga. O, trzeba dużo klikać. Oj, bo to jest mocna ryba.
Wow, serio?
Eee, dawaj! O! Co? Bierzcie ją, to jest Greypus Meduzy wersja radioaktywna!
Meduzy! Radio... Ej, stary, to jest takie mocne, to jest takie mocne i tego nie da się odkupić, wiecie?
osiem i pół miliona, o jacie.
Nie da się odkupić?
A, szkoda.
Nie, mia nie miałem, nie miałem opcji w ogóle odkupienia od ciebie, jak do niej podbiegłem.
Oho!
Ale chociaż dobra, a chodź pod moją wędkę i zobaczymy, możesz odkupić to, co teraz wyłowię.
Ej, wszystkie brainroty w Aquantic e, Index można e, zdobyć z łowienia. Czyli to są wszystkie brainroty, które... Co to jest?
To...
Aquantic Secret jakiś tutaj statek. O, widzicie go?
Ej, to coś nowego, coś nowego będzie.
To jest coś nowego, to jest nowy brainrot i ja go chcę zdobyć, nie?
Też bym chciał bardzo.
O nie, tutaj będzie coś słabego.
Wow.
No, wiedziałem. Dobra, słuchajcie, ja go chcę zdobyć, bo to, co tam jest w tym indeksie, to jest coś mega przepotężnego. Musimy to zdobyć i czekaj, o, mamy coś, coś cięższego tym razem, co tym razem?
O, ja też mam coś cięższego.
Eee, nic takiego. Dobra, poczekajcie, ja chcę sprawdzić, co nam wypadnie z tych radioaktywnych.
Zombie tralala mi dropnął.
No serio? No to nieźle.
Secret, pięćset koła daje, zawsze coś.
O, dobra. Co będzie z tych radioaktywnych? Please, please, please. A, tak. Ej, ale dużo mnożnik w sumie razy osiem, bo ta Grey Pussy daje milion sama.
O, czekaj, to jest dobre, to, to jest bardzo dobry mnożnik.
Czyli razy osiem i pół daje mnożnik radioaktywny.
Tak, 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 to prawda.
Ej.
Czekaj, coś dobrego niech będzie.
To jeden z topowych chyba mnożników. O, mamy te.
No.
<laughs> Śmieszne. O, tok, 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 sahur, tralalero,
O, tungi, tungisy.
A, może być.
lo.
Ja bym chciał six seven radioaktywny, o.
Dobra. Na six. Ej, nowe trady, nowe trady, nowe trady.
O, nowy brainrot.
Mamy ten nasz?
Dragola i... Nie, to nie jest to.
Nie, ale sto milionów na sekundę!
What?
A Los Hospoditos, nie wiem, nawet nie mam...
Mocna rzecz.
Ale mamy Spooky and Pum Pumpkin, mamy to.
My nie mieliśmy. A nie mamy tego drugiego, nie?
Nie mamy Los Hospoditos. I, I w takim razie, ale widzowie, ale widzowie!
O, no racja, racja.
Co wy na to, żeby potem na jakimś odcinku uzbroić się w te wszystkie brainroty, które tutaj są i polować na tego tutaj
Tak!
<laughs> Musimy to zrobić, serio.
jednego? Bo my mamy Spooky and Pumpkin nawet z wielą, wieloma efektami, więc wystarczy tak naprawdę tylko zdobyć ten Los Hospoditos, a to jest raczej bezproblemowe, bo jest chyba trudniej zdobyć te, które my już mamy.
Serio? To prawda.
Więc słuchajcie, w następnym może e, tym odcinku byśmy polowali na tamte właśnie mm, nowe.
To prawda. Od... Ja jestem za, bardzo chętnie to może bym zrobił.
I ja też.
Bo sto milionów na sekundę razem z efektami to byłoby mega dużo. I kolejny Grajpus Meduzy!
Wow!
I
I
I z nami aktywował dziesięć razy laka na trzech trasach.
szczęście! Oja.
Ja nie mogę.
Stary, kozacko, mega kozacko.
Dobra, może ten lak będzie działał też na łowienie, więc spróbujmy, przetestujmy to teraz tutaj w łowieniu. Uwaga!
Może pójdzie nam... Co masz?
O!
Co masz?
Ty, radioaktywnego kolejnego dostałem. Ile już mam w moim indeksie?
If you fish O P brainrots during events, you can stack...
No trochę ich masz, co?
Co?
Nie wiem, nie zrozumiałem, co on napisał szczerze.
Ja też, pisz po polsku, admin, okej? Ogarnij się.
Właśnie, po polsku!
A, po polsku, właśnie. Jesteś na polskim kanale, <laughs> ha ha ha.
<laughs>
Prawda,
Dobra.
Właśnie.
prawda.
I patrzcie, usuwamy tego lamusa, tego zostawiamy, tego zostawiamy.
Ej, ale noobek nie dało się odkupić, nie? Z tego złożonego.
Ej!
Nie, nie, no to nie działa odkupowanie na to.
Ja, ja nie wiedziałem, że Chili and Chili daje pięćset milionów na sekundę.
No tak, on jest mega mocnym brainrotem, a mi co chwilę sekrety dropią.
Ja nie mogę. Ale my go i tak poświęcimy, jeśli będzie dało się zrobić mega fajnego brainrota, ponieważ da się zrobić chyba megalodona z tego brainrota.
To prawda. Oj, tak, no.
Ale by było, jakby nam trafił.
Co to jest? Here is a digital for the... Ej, to jest nowy brainrot! Jeden raz, jeden raz, jeden!
Nowy rytuał! Nie, to jest nowy rytuał do nowego brainrota, ale potrzeba cztery osoby.
Ej, sekret jakiś niby idzie?
Aha! Let me not...
Lawaka.
A, to słabo.
No, lawaka, serio?
A co innego?
No nie.
Ej, nie! Jeszcze coś idzie nowego! Guanilio
Co idzie?
No to klawiaturki to już były wcześniej.
Digitale, jeden przecinek sześć miliona.
Ej, no klawiaturki były, ale patrz, dostały gumę balonową.
A. No?
What? Ale fajnie, dobra, to mi się podoba, już mają trzy miliony.
Ty miliony daje.
Fajnie, fajnie, no.
Idą, i jeszcze dostały!
I znów!
Ale które?
A nie, to dwa brainroty w tym idą się zbugowało.
Ja! Ej, czyli dwa brainroty naraz dostały. Dobra, sprawdźmy, co znowu wyłowimy z naszego tutaj wędkowania.
Szybko, bo zostało nam dwie minuty tylko wędkowania, dwie, dwie minuty trzydzieści sekund.
Uwaga.
<laughs> I lobelki jadą.
Oj, to musimy to nabić, musimy nabić mega dobre.
Ej, bicykleta efekt, bicykleta efekt.
To bicykleta.
Dobra, czterdzieści. Wow! Orcalero, orcala.
O tak.
Dobra. A Bombardino Krokodilo sobie gra. Weźmy sobie coś kolejnego. Dobra, co będzie następnego?
Dobra.
Szybko!
Oby coś fajnego teraz dropło.
Nie, balerina Dolfinita. Lucky Blocks?
Mm.
Wszyscy... Kto pisze Lucky Blocks? Ja na przykład nie piszę.
No pewnie, oni pewnie piszą wszyscy na czacie mu.
Łe tam, ja bym chciał na przykład tego właśnie... O, wow!
Patrz mi taki blok radioaktywny, tak, tak.
O!
Co?
No, musisz go kupić. Tak, Lucky Block.
Szybko kup go sobie.
Tylko że muszę sprzedać te, które tutaj mam, bo ja mam za mało miejsca już w bazie, słuchajcie. Tyle rzeczy leci, że ja muszę sobie posuwać.
Dobra, dobra. Zdążysz kupić?
Jasne, że zdążę. Ja bym nie zdążył.
Jest przed twoją bazą, jest przed twoją bazą tutaj.
O, dobra, dobra, to idę już kupić.
Szybko, szybko, bo on jest szybki, bo jest chyba bicykleta efekt, wiesz?
Wow!
Właśnie, szybko.
Może six seven na nim poleci radioaktywny.
Ej, i tu kolejne, raz, dwa, trzy, trzy kolejne, trzy kolejne.
What? Ale ich tutaj jest. Dobra, kupuję tego. A uważaj, bo nie wiem, czy będę miał miejsce. Dobra, na szczęście miałem.
Masz? Super, super, super.
Ale mocne brainoty lecą. Dobra, ktoś powiedział lawaka Saturna. Nie, no nie dawaj lawaki Saturny, nikt tego nie chce.
No, to już bardzo słabe
No właśnie, no i
Admin.
brainroty.
znowu lawaka idzie, serio.
Dobra, six seven, please, please, six seven, six seven, six seven.
Six, seven, prosimy. Nie, sami idzie.
Hmm.
No, ale nie mamy co.
Mm, sami idzie, chociaż tyle, no.
No.
Sami spaghettiani. No nie, tutaj słabe rzeczy.
Ale no, zobaczymy, może coś dobrego jeszcze ci poleci.
Co się... Okej, sami, okej. Ogarnij się sami. Dropnij nam coś dobrego. Okej, to usuwamy.
O właśnie, właśnie, najlepiej niech przedłuży radioaktywny efekt. Ej, co to idzie? Ej, po prostu idzie.
Co idzie?
Co? O panie!
Ej, od kiedy la, la kukolaca na łódce płynie? To nie było.
No, ona płynie, pływa czasem na łódce.
Na trzech łódkach! Dobra, wiecie co, ja ją kupuję, ona będzie do indeksu jako radioaktywna.
Dawaj ją, bo jest radioaktywna.
O, a tutaj co idzie?
O ja cię, kozackie te brainroty, super ten event.
Wow, ej, powiem wam, jest tyle efektów. Dobra, La Cucaracha odhaczona, patrzcie, mamy już e, dziewięć na sto dziewięćdziesiąt dwa.
<laughs> To malutko brakuje.
Uhu!
No, powiem wam trochę dużo. Dlatego sprzedajemy te, które są słabsze brainroty. Otwieramy, a, te jeszcze nie możemy otworzyć, ale możemy otworzyć tego, co będzie na górze, bo na górze mamy, a, nie mamy. Ale tutaj są mocne brainroty.
Ja cały czas łowię, bo ja chcę zdobyć tego nowego sekreta z łowienia.
Nie gadaj. A czemu nie mogę tego... O dobra, mogę tego sprzedać. Przez chwilę nie miałem powiadomienia o sprzedaniu, co nie? Dobra, sprzedajemy to.
No to pewnie lagi są, bo dużo osób gra, nie?
Stare, chyba z dwadzieścia milionów osób, co nie? Ale...
No lekko, ale szczerze, bardzo mi się podoba ten event, jest chyba najlepszy, jaki widziałem ostatnio.
W sumie ten ostatni event, na którym nas nie było, dużo widzów pisało, że był mega słaby, więc ostatecznie nawet cieszę się, że na nim mnie nie
No.
To prawda.
było, bo bym tylko stracił czas. A teraz przynajmniej są fajne rzeczy i... Oha, walnął mnie ogień, to nieźle, okej.
Heh. Ała!
Ej,
Nie!
Chłopcy, też dostałem.
skończyły się wędki!
Radioaktywny event, koniec, niestety.
Ale może, może zaraz odpali nowego crafta i będziemy mogli zrobić to, co chcemy.
O. O, ej, w sumie to jest nawet całkiem dobre. Ej, ale z tego co widzę, są trzy szlaki, ale tylko jeden ma kolorowanie, widzicie?
A,
O.
Tak, to prawda, no bo, bo był efekt
no i na żółto jest.
No.
taki. Ej, wiecie, że z tej piniaty może też dropnąć mega dobry secret?
Jaki niby?
Serio?
E, taki, co on, on wie, że jest dobry, ale nigdy go nie dropnąłem.
To ja to rozwalam, chodź tu.
A, mnie walnąłeś, a nie tą
A.
Sorry, sorry, czekaj.
piniatę.
O!
Ale teraz... Ej, co jest? Glitchuje się świat. Czy mi się wydaje?
Co?
Co się odwala?
Ej, znowu wędka, znowu wędka!
Wow, dobra, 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 dobra. Bierzemy.
Ale się wody rozlało.
Bierzemy kolejne.
Yeah, łowimy!
Let's go, let's go. Daj nam coś dobrego. Kole... Co się dzieje mi z ekranem?
Może jakieś chyba lagi, co?
Ej, serio, mam jakieś ewidentnie problemy, coś z, z ekranem. Nie wiem, co się odwala. Dobra, pyk, idziemy tu. Okej, może z góry muszę łowić, stąd. O, dobra.
Ej, dobra, szczerze, tak te brainroty chodzą, że ja się boję, że zaraz ominiemy jakiegoś dobrego, nie?
Let's go. <laughs> Ja se łowię, widzowie, poszedłem se połowić rybki,
No, dużo ich.
Ej, ale mega fajny ten sposób na zdobywanie brainrotów przez łowienie rybek, bardzo satysfakcjonujące.
dobra. Co jest? Tralero, kolejny radioakt... Co się dzieje z moją mapą?
<laughs> Masz jakieś chyba lagi.
Ej, dobra, ja nie... A wy widzicie to, co się dzieje na mnie na ekranie?
No, nie, nie widzę, ale stary, ogólnie to mi dropną, dropią
Nie, my nie widzimy.
O ja.
takie dobre brainroty, z kolejny secret mi dropną w ogóle.
Co jest? Dobra, ej, ale ja też tutaj mam całkiem dobre szanse. Co chwilę dostaję jakieś, co po milion dają, nie?
Ale ja myślę, że one, że ten update jest za bardzo O P.
Na sekundę. Wow! Secret następny. Nie no, serio. Jakby wystarczy uzbierać miliard, kupić sobie nową wędkę i wtedy dostajecie praktycznie sekret za sekretem, nie? Co chwilę dostajecie.
Serio, ja teraz też osiemset tysięcy dostałem sekreta, nie?
Dobra, uwaga, co będzie tym razem? Łopanie! A wiesz, jaka jest największa, najbardziej, co bym chciał dostać?
Co byś chciał dostać?
Tego właśnie, Aquantic, Aquantic.
Heh.
Jest, Megalodon też jest, widzę z tego, co widzę, o, no.
Wow, Megalodon.
Megalodon do zdobycia. A nie, bananita, dolfinita. Ale czekaj, ile mamy Aquantic? siedem na dwadzieścia trzy. Ej, a może jest Aquantic baza?
Widzieliście?
Co? Aquatic baza?
Może jest, słuchajcie.
Czy, czy radioaktywna o ci chodzi?
No, Aquantic, nie, Aquantic.
Ej!
Ej, dobra, mam takiego brainrota śmiesznego dropłem.
Ej, co się dzieje z tymi brainrotami?
A ten brainrot był? To, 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 to Sahur idzie.
One nie idą na moje bazę!
Co się stało, co?
Eee...
Ej, zbagowałem te brainroty!
Coś ty narobił,
Nie!
Ej, co jest?
Wojan! Ty dostaniesz bana zaraz!
Co jest?
Co się odwala? Zbagowałem grę! Ej, ten idzie!
Ej, stary! Nowy secret, nowy secret, nowy secret, patrz nam tutaj!
Gdzie?
No to to Sahur!
To, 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 zobacz tu!
What? To, to, to,
No,
Dawaj!
Sahur. Nie miałem go, biorę go.
kupuję go!
A ty.
A, to Solek.
No mega ci wziął. Ej, ale co z tymi brainrotami?
Ej, dobra, te brainroty nie wiem, co one odwalają.
One latają!
Ej, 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 idą!
Ej, one idą! Patrz!
Ja cię kręcę!
Ej, weszły!
Jest, weszły!
Weszły mi do bazy!
Ej, dobra, to był najśmieszniejszy bóg, jaki widziałem.
Ja nie mogę, to było tak dziwne, ja nie sądziłem, że tak się da.
Serio.
Okej, no jak widzicie, jak chcecie zbagować e, jakoś e, sobie bazę, to z Wojanem jest najlepiej, co nie?
Serio. Chicleteria! Chicleteria zdropnął.
Jak to Chicleteria?
Ej, ej, faktycznie trzy i pół miliona.
No zobacz, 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 zobacz.
Gdzie? Tu? O!
No, na linii jedzie
No na linii, na linii.
Ej, w sumie nie mieliśmy chyba wcześniej chicleterii.
rowerem.
No dawaj ją, dawaj, kupuj.
Chicleteria, bicykleta i dostała po dwadzieścia jeden milionów!
I trafiło dwadzieścia jeden!
O!
Co?
I, ale super.
Ej, powymieniajmy się nią, zobaczymy, ile będzie miała.
Ej, może odkupujemy? No, dawajcie.
Dawajcie.
Dawaj, no. To ja kupuję pierwszy.
Dobra, wymieniajcie się nią, bo ona bardzo dużo dostała.
Dobra.
Dawaj pod moją bazę, Nubek, pod
Stary,
Idę, idę.
moją bazę, Nubek.
jeden efekt i z trzech milionów zrobiło się dwadzieścia jeden?
Idę, idę.
What?
Ja tego nie widziałem jeszcze.
Mocne.
Ja tego nie widziałem, żeby...
Ale ona w ogóle jakaś szybka jest, nie?
Ja, ej no, ona chyba jakoś...
Serio.
Ej, a czy ona czasem nie przyspiesza, im dłużej się nią wymieniacie?
Ej, to byłoby mocne, szczerze.
A może tak być.
Ej, dobra, on zaraz walnie tym efektem naszym nowy, na, najlepszym, tak.
Dobra, to może wymieniajmy się, Nubek, tą chicleterią. A to
No dobra.
Wy się nią wymieniajcie, ja sobie zrobimy troszeczkę miejsca w bazie.
Ej, nie kupiło! O, kupiło!
<laughs> Ej, nic nie widzę, mam ciemność jak coś.
Ale był lak, co jest? Ja też.
Serio, no bano, jakbyś ją stracił, to w tym momencie
Ja ją chyba stracę, ja ją
No.
byś dostał bana.
tracę na sto procent, bo nic nie widzę.
Nie.
No ale
Maślana.
Straciłem.
powinieneś ją wi- Co?
A.
No.
No to maślana ma bana.
Straciłeś?
No straciłem, stary, bo był ciemny ekran co chwilę.
No ale bo ty się musisz stawić przed nią!
Ale byłem!
Właśnie.
Tyle lat robiliśmy te taktyki, a ty dalej nie ogarniasz.
Kup się, maślana.
Ale to kto mógł wiedzieć, że on będzie tak ciemno robił nagle, no.
No przecież on za chwilę robi, to trzeba się ustawić tak, żeby na pewno wiedzieć, którędy leci brainrot i go kupić, kiedy widzisz E.
Ale Chicleteria zrobiła kółko dookoła bazy i wleciała do bazy.
Wiesz co, Maślana, dostajesz bana w tym
O,
Dobra,
momencie z naszego
dobrze.
ja tu łowię brainroty, a nie jakieś chicleterie.
serwera. Ja będę się wymieniał już tylko z nubkiem normalnie, elo.
Dobra, możemy tak zrobić.
A co to idzie? A, to jakiś dinozaur idzie, nic takiego fajnego. Dobra, co...
Ej, uważajcie, żeby nie mieć pełnej bazy, bo co chwilę teraz brainroty dostajemy z tej wędki, nie?
No dobra, dobra. Ej, no dobra, co się dzieje z moim ekranem? Odwala coś mi mój ekran. Yo, dobra, dostałem kolejne.
Dobra. Ej, nie mogę strzelać brainrota! O, mogę, dobra.
A ja sprzedaję.
Radioactive time. Okej, radioactive fajnie.
Radioactive, fajny jest ten efekt.
Pyk. Co jest, jak daleko wyrzuciłem teraz tą wędkę.
Bardzo mi się podoba.
Okej, ogólnie radioaktywne brainoty są fajne. I najlepsze jest to, że można łowić w tym właśnie radioaktywnym czymś. Ble, to wygląda słabo.
Tak, to jest super.
O, dostałem Orcalito. O, ja cię kręcę, patrzcie, mamy Orcaledona! Czyli to, na co czekaliśmy. <gasps> Dobra.
Ale kozacko, stary, ale zobacz, ile lucky bloków teraz idzie, może jakieś weźmiemy jeszcze.
Ja nie chcę takich bloków, ja chcę Orcaledona!
Czekaj, czekaj.
Oj, jeszcze Jeszcze nobeczka potrzebujemy.
Szybko!
Zmieniam ko- konto na szybko.
Szybko, Nubek, dołączaj, będziemy musieli się wymienić. Ale, ale Lucky Bloków, ale widzowie, my nie potrzebujemy Lucky Bloków.
Wiem, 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 wiem.
My chcemy Orkaledona, on daje czterdzieści milionów na sekundę, a te brainroty, które tutaj mamy, mają jeszcze większą szansę, ponieważ są, patrzcie na to, lawowe, mają masę efektów, więc prawdopodobnie Orkaledon może wyskoczyć z czymś dodatkowym.
Dobra. Jestem. Jestem gotowy i ja mam bardzo dużo kasy, to
To prawda.
Chodź do mojej bazy, chodź do mojej bazy,
mogę.
Nobek,
uwaga, jesteście gotowi?
Jestem.
odkupujesz jako pierwszy, odkupujesz jako
Orkaledon,
Jasne.
pierwszy, Nobek.
czterdzieści milionów, trzy, dwa, jeden, trade!
Jestem, jestem.
I...
Dawaj, dawaj, Nobek, odkupujesz go.
Dobra, dobra, dobra.
Odkupuj nowego od razu. O, panie, sto osiemdziesiąt milionów!
Co? Dawaj go.
Kurczę! Nie mogę kupić!
Ja kupiłem, dobra.
A, dobra, git.
Dobra, okej, wymieniajcie się, please.
I teraz te, te, dobra, git.
Ja już myślałem, że straciłem go. sto osiemdziesiąt milionów na sekundę już daję.
Nie, luz, luz.
I ma
Kup maślana teraz ty.
Ja nie mogę.
jeden efekt.
No.
Ale wielka szkoda, że nie jest, wiesz, nie jest taki um, z tym efektem, nie?
Z jakim? A, że nie jest na przykład lawowy.
No, radioaktywnym.
No.
O.
Bo teraz było chyba dziesięć procent na radioaktywnego, nie?
O ja. Ale mamy stary szansę, jeszcze jeden snap i będzie... Gdzie jest Nubek? Nubek.
No, w wodzie siedzi.
Kupuję, luzik.
Kupuj go. Wymieniajcie się tutaj, pomiędzy środkową linią.
Heh.
Nie możemy go
Tylko dobra, dobra.
Dobra.
stracić, musimy go mieć tutaj bardziej na środku. A my, widzowie, celujemy w przynajmniej pół miliarda z tym brainrotem.
Oby snapa zrobił. To dajmy trzy efekty.
Nie no, jeden B musi być.
Ogólnie ja słyszałem, że po trzech efektach jest już dużo trudniej go kupić, nie?
Serio?
Serio, w sensie nie kupić, tylko zdobyć kolejny efekt.
Po trzech efektach?
Po trzech efektach, że trzy efekty, a potem już naprawdę jest ciężko.
Ej! Ja mam lagi normalnie, ja mam lagi.
Ja też mam lagi, normalnie mi cofa, nie?
No ja też mam.
Ja nie mogę, ej, dobra, mam nadzieję, że będziemy mogli się nim wymieniać, bo wiecie, że... Co się dzieje?
No, ja to kupiłem tutaj, stary, a on się tutaj odwrócił, widziałeś to?
Ja! Ej, dobra, wymieniajcie się bardziej na środku. Nie możemy czekać do ostatniej chwili, jak są takie lagi,
Dobra.
Dobra.
serio. A nic nie tracimy, on jest naprawdę, mamy w, w ciul kasy.
Tak, on pięćdziesiąt, pięćdziesiąt B tylko kosztuje.
Wydaje mi się... O. W, wydaje mi się w ogóle, widzowie, że tutaj mamy szansę na jeden miliard, bo Orkaledon ma szansę na jeden miliard. My chyba...
Prawda, prawda.
Czekaj, czy my mamy jakiegoś Orkaledona, który ma jeden miliard?
Chyba nie mieliśmy, mieliśmy Trailodona, nie?
A, to nie. No.
Ja nie mogę, dobra, to to może być przemocarne. A jeszcze mocniejsze, wiecie co by było? Gdybyśmy zdobyli tego Fragola. A tak się składa?
Oj, to może w kolejnym odcinku postaramy się go zdobyć.
Uuu, można w kolejnym odcinku. To w sumie nawet jest bardzo możliwe. Tutaj patrzcie, tutaj mamy... Ej, czekaj, to jest Orkaledon? Nie, to jest Tralaledon. To jest Tralaledon, który ma jeden miliard.
Tak, tak, tak.
A to jest Orkaledon, którego właśnie zrobiliśmy i ma sto osiemdziesiąt już milionów, więc spokojnie. Czek- czekamy na walnięcie admina.
Taki fajny brainocik.
O, ja cię kręcę, idzie admin, spójrzcie tylko na to.
No to się zacznie teraz.
Mm.
Zacznie się teraz, teraz się naprawdę zacznie. A ty tutaj taka sekuruj, dobra?
Wow. No dobra, ej, skupcie się, bo teraz będą latać też te pod...
Dostał!
Jak dostał?
Dostał!
czterysta ma!
czterysta, co?
Lecimy!
Na dwóch efektach ma już czterysta?
<laughs> Ja cię, jeden B w drodze, panowie.
Dobra, wymieniajcie się.
Oby tak było, tylko teraz ciężko będzie z tymi efektami, mam wrażenie.
No.
O, dobra, powodzenia, słuchajcie. Ja na was kibicuję, słuchajcie, żebyście to utrzymali. Jeśli on już ma czterysta milionów, to jest wielka szansa, że będzie miał jeden miliard, jeśli jeszcze z jakieś, nie wiem, dwa lub trzy efekty na niego trafią.
To prawda, to prawda.
Więc, ale w sumie dostał najłatwiejszy efekt, bo dostał ten płomień, więc to jest
No.
Ale ten płomień jest bardzo dobrym efektem.
git.
Jest mimo, że najłatwiejszy, to i tak bardzo dobry efekt.
Tak, jest mega dobry i zawsze można na niego liczyć, co nie?
No tak.
To prawda, prawda, można na niego tego wysnajpić trochę, nie?
<laughs>
W sumie.
Ej, a kto powiedział skip fuse, ten gościu? To czekaj, co? Może to się pojawi coś nowego. Dobra!
O, muszę obserwować.
Zostawcie łapeczkę, żebyśmy zrobili e, tego Fragola and e, ho, Hokrama. To by było mega mocne.
On jest fajny, jest fajny.
To by było tak potężne. Dobra, niech jakieś kraby w niego walną albo cokolwiek, niech które się powymieniają.
Krabiki.
Dobra, admin walnie jeszcze, walnie jeszcze jednego snapa, a ja, zobaczcie, co udało mi się zdobyć. Jest Los Hospoditos! Więc mamy połowę drogi do tego,
Uhu!
Fajnie.
aby zrobić Fragrama and Korama. sto milionów na sekundę.
To prawda. Muszą widzowie zostawić tutaj bardzo dużo łapek w górę, żebyśmy to zrobili, co?
Ja. Serio, bo tak się składa, że mamy tego Spooky and Pumpkin, ale chcemy to zrobić, jak będzie event, taki e, trzy snapy przynajmniej, trzy lub nawet cztery, bo teraz został ostatni snap, to nie opłaca się go robić, więc e, może ten Orkaledon dropnie chociaż do połowy, do pół miliarda, ale jeśli nie, to na następnym evencie robimy miliard z tym Brainrotem, o tak.
Fajnie by było. Stary, dwa miliardy lekko!
<laughs>
Ej, serio, gdybyśmy mieli Brainrota, który daje dwa miliardy, ej, jeszcze sami byśmy go zrobili, to by było
Wow.
No, nasz, nasz rekord to jeden sześć jest B.
przemocarne. Ej, serio, jeden sześć to jest nasz rekord i to jest właśnie ten Spooky and Pumpkin, który tutaj jest, więc e, prawdopodobnie będziemy mogli nabić jeszcze więcej. No dobra, dobra, dawaj admin tego snapa, bo na to czekamy.
Dawaj go!
O, i idzie, idzie admin. To ja chcę jeszcze przetestować jedną rzecz.
Dobra, skupmy się. <laughs>
Rzucę wędką i spróbujemy. A nie, dobra, lepiej nie będę rzucał, wiecie, bo co...
A co chcesz robić?
A łowić ryby?
Chciałem sprawdzić, czy jakbym zdobył Brainrota, to ten Brainrot może otrzymać
Ale logi!
No, uważaj
efekt, co nie?
Ej, dobra, to tak asekuruj, dobra, bo są takie logi.
Maszana, bo... Serio.
Co jest, dobra.
Ja kupiłem, a on dopiero po pięciu sekundach się odwrócił i poszedł.
Serio, no.
Co jest? Ja tu widzę, co się odwala?
Patrz, ja go kupiłem, a on do, do bazy już wchodzi.
Dobra, a może ja, ja go teraz będę też kupował, żeby e, jakiś efekt na
<laughs> Może...
Wiesz co?
niego trafił. I ma...
Ale nie wiem, czy jest sens, żebyś to kupował.
Maślana, chodź, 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 odkup go.
Dobra.
Dobra, dobra, odkupuję go.
Muszę, muszę, bo wiesz co?
Odkupiłem.
Ej!
Ostatnio...
A!
Gdzie ty? A,
No,
Straszyłem się.
to, to z Nubkiem muszę!
no to dawaj, odkup, Nubek.
Nubek odkup i ja z Nubkiem się wymieniam w takim razie.
Kupiłem.
Ja myślałem, że ty jesteś maślana e, tam
A gdzie jest twoja baza? Tutaj, okej.
Aha, dobra, to Tojtek dawaj pod bazę Nubka.
obok mnie. Co jest? Cały czas mnie... No nie, wie, nie wierzę, cały czas mnie coś wiezie.
Dasz radę czy odkupić?
Ej, muszą w niego walnąć te! La Cucaracha!
Dostał!
Dostał?
Dawaj, odkup, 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 odkup!
No kupuj to!
Odkupiłem? Odkupiłem!
O
pięćset
Ale fart!
ja!
milionów ma! pięćset milionów ma!
Stary, dostał! Dostał tego, yy, Bombardino Krokodilo, nie? No.
Czyli jeszcze La Cucaracha może w niego uderzyć.
Ej, trafiło we mnie, trafiło, trafiło!
Odkupię, odkupię, odkupię.
Odkup.
O, ale się straszyłem.
O, we mnie też trafiło.
Odkupiłem, dobra, idzie do mojej bazy, więc
O.
Kurczę, no puśćcie mnie!
musi do mojej bazy iść.
Dobra.
O, dobra, idę, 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 idę.
Ja kupię, ja kupię, czy nie ty?
Tylko kup, kup, kup!
Dawaj, Nubek.
Kupiłem.
Dobrze, La Cucaracha.
Super.
Celujemy w La Cucaracha.
La cucaracha, la cucaracha, trzeba śpiewać tą
Dobra.
Musi
<laughs>
piosenkę, nie?
polecieć. Teraz ja kupuję? Tak.
No.
E, tak, teraz ty, to tak z bazy
Tak, i...
A ty nubek przy mojej bazie, ty nubek przy mojej bazie.
Nubka.
Jestem, jestem, czekam tu.
Dawaj.
Kupiłem go, kupiłem go i czekaj, La Cucaracha niech go walnie, please.
Dobra, superancnie. Ej, dostałem bombę.
Prosimy.
La Cucaracha, La Cucaracha, musisz dropnąć La Cucaracha.
Kupiłem?
Super, super,
Ej,
Dobrze, kupiłeś?
super,
no. O.
Dobrze, dobrze.
dobra.
Nie no, proszę, ten La Cucaracha, niech wejdzie, to niech to wejdzie.
Albo krabik.
Albo krabik, albo krabik.
No cokolwiek.
Nie, odkupuj Tojtek.
Odkupiłem. Ej, dobra, te lagi są dlatego, bo w tej bazie są takie mocne brainroty.
Dobra.
Musimy pozbyć się tych dobrych brainrotów, bo
Mm. Dawaj, Nubek.
Kupuję.
bez, bez tego e, nie da się grać, słuchajcie. Nie da się grać z tymi brainrotami. Ja mam za mocne brainroty i przez to są takie mega mocne lagi. O, odkupiłem, dobra.
Ja nie mogę, niech ten krabik wejdzie, albo do kukaracza niech pójdzie.
Jeden, no zawsze, zazwyczaj dla kukaracza.
Ej, trafiło we mnie, ale kupię, kupię, dobra.
O, masz lana.
Mogłem z ziemi.
Odkupiłem, odkupiłem, odkupiłem.
A, niepotrzebnie, ale dobra.
No sorry, dobra, to Tojtek teraz odkupuję.
Wiesz co, teraz ja, ale... O, dobra, walnęło mnie. Okej, i teraz znowu ktoś musi.
Dobra, Nubek musisz być, ty musisz odkupić, dawaj.
Dobra, kupuję.
Dobra. Co się stało?
Dawaj, Nubek, Nubek odkupuje.
Nic nie skupuję, git, git.
Nubek, skup się, skup się! Jak ja odkopuję, to potem ty musisz.
<laughs> Dobra.
Teraz ty, Tojtek kupujesz?
Teraz ja, teraz ja, dobra.
No poczekaj, niech troszkę dalej może, co?
Troszkę dalej, żeby la kukaracza w niego walnął. A może musimy właśnie na boku się wymieniać?
Dawaj.
<gasps> To ja z ptysiem, ja z ptysiem.
Myślisz, że... Dobra, to się ustaw, ustaw się
Dobra, to ja
Bo tu są,
Tojtek.
sekuluję.
tu są kraby i la kukaracza. One muszą tutaj po, powymieniać się.
Dobra, odkupuję.
Ej.
Oho. O,
O
Odkupiłem, tylko no on tak
udało się.
ja.
daleko idzie, no.
Ostatnie
No jedna la
Ale
sekundy.
kukaracza i mamy z siedemset milionów efekt na nim.
jak, jak on powie Orkaledon, to już jest odkupiony, nie?
O ja cię, Orkaledon. No, leci, leci, powiedział.
Dobra, gdzieś tutaj kupię.
Tutaj latają sobie la kukaracza, no come on. O, dobrze.
Proszę, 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 idzie coś, idzie. Aj, zminął.
No nie, ona poszła gdzieś dalej.
Dobra, kupuj Tojtek, bo mamy blisko bazy.
<laughs> Ja dostałem efekt czapki, no ale.
Orkaledon, no dobra, powiedziało, dobra, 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 dobra.
Jak powie Orkaledon, to już jest na pewno kupione, co nie?
Dobra, ale nie rozumiem, dlaczego tutaj te y, grają zamiast y, zakładać czapu czapeczki nam.
Serio, oni nie zakładają te czapeczki.
No.
Nie zakładają w ogóle czapek. Zaraz się skończą, zostało dziesięć sekund, nie!
Prosimy, no.
Ostatnie, please, ostatnie, ostatnie efekty, no, bez tego będzie ciężko.
Proszę.
La cucaracha.
Ale serio.
No, o, dobra, odkupiłem.
A.
A i ja już myślałem, bo był tak blisko, nie?
No nie, on leci z tym tutaj, no serio.
No nie, i co teraz?
Uuu.
Może Nubek odkupisz teraz, co?
Ja odkupię, bo to już jest i tak koniec, słuchajcie, więcej snapów nie będzie.
Nie, na pewno? Już koniec?
Serio, mamy pięćset milionów brainrota i tak to jest bardzo dużo.
No dobra.
Fajnie wyszło.
Przyda nam się, przyda nam się, dziękujemy bardzo, ale na kolejnym update'cie fajnie będzie zrobić tego najsilniejszego.
A Tojtek, a chodź do mojej bazy, ja ci jeszcze coś pokażę, bo mam takiego lucky blocka i z tego dropi six seven i ja jestem tym największą sigienką na świecie, dobra?
Co? O. O. No dobra, jeśli dropi, to
Patrz,
No na pewno będzie six seven,
tak.
będzie teraz six seven, patrzcie tylko na to, ja jestem
no.
Uwaga!
tego pewny. No dobra, ale no.
Six, seven.
I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to, to już się kończy, to, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.